Czy ty kupiłeś te cygaretki?
Nie.
Więc co robimy z Anią Eliasz?
Dzisiaj zwykłą fajkę wam dam.
No.
Strasznie się peszę. Jak peszek. Jak peszyk.
Ile trwa całość?
2 godziny. A ja się muszę teraz skupić. Mam takie motto, że kto ma być aktorem, ten nim będzie. I to i będzie tak ciężko pracował i będzie sam robił różne rzeczy, żeby nim zostać. A jeśli ktoś nie ma takiej siły przebicia, no to słuch o nim zaginie. Skończy tą szkołę i tyle. Będzie wisiał na tablicy jako tysięczny aktor, który skończył tą szkołę i nic o nim nie wiemy.
Mam nadzieję, że te spodnie Młynara pasują na mnie. Chyba że to są moje i ja już nie wiem, które moje, a nie moje. Pasują.
W ogóle na początku myślałem, żeby iść na reżyserię, ale stwierdziłem, że ciekawiej będzie być po tej drugiej stronie. A poza tym przeraziły mnie troszeczkę egzaminy na reżyserię. I zdecydowałem się na aktorstwo. A dlaczego? Ponieważ zawsze to powtarzam, kręci mnie i podnieca to, że można być wieloma osobami, będąc sobą. Ja tak zawsze się śmieję, że chciałem być aktorem dlatego, że fascynowało mnie, jak ludzie załatwiali swoje potrzeby fizjologiczne w różnych strojach z epoki.
Nie ma potem powodu, żebyś podeszła nagle i kto się tak kręci.
Dobra, jeszcze raz przegadajmy, bo na razie się gubię. Tańczą, co? Oni tańczą!
Boże, zmiłuj się.
Egi, chodź ich zobaczyć!
Jestem zajęta, nie widzisz, że jestem zajęta? Ten Iwan zawsze świetnie tańczył.
Teraz ty nie masz do czego powiedzieć, ten Iwan świetnie tańczył.
No,
Ja mogę po tym poczekaj, bo może być tak.
Ale nie opisujcie tego tańca, słuchajcie.
Ja pochodzę z Przemyśla.
No, nie ukrywając, z biednej rodziny, więc było bardzo, bardzo trudno mi było wydostać się z mojego miasta. Bo nie miałam funduszy na to, żeby wyjechać i zapłacić sobie mieszkanie w innym mieście i tak dalej, ale postanowiłam zaryzykować i bez pieniędzy wyjechałam. Najpierw byłam w Gliwicach w wokalno-baletowej szkole, potem zrezygnowałam, przeszłam 2 lata do prywatnej szkoły aktorskiej.
Wiem, że jesteście zmęczeni, ja trochę przepędziłam i Pawła w biegu i trochę was również w tej gimnastyce. Jest teraz za 15 ósma.
Pochodzę z Dębicy. Z Dębicy to jest między Tarnowem a Rzeszowem. Zaraz po maturze nie dostałem się do szkoły państwowej. Zdawałem do Krakowa i do Łodzi. Potem wyjechałem do pracy do Stanów Zjednoczonych. Potem jak wróciłem ze Stanów, poszedłem do szkoły prywatnej w Krakowie. Do szkoły aktorskiej, która się nazywa Spot. Tam byłem rok. I dopiero po 2 latach po maturze dostałem się do Warszawy. I bardzo szybko te pieniądze, które zrobiłem w Stanach, wydałem i pieniądze na szkołę wydawali moi rodzice. I to był jakby duży okres wojny między nami, bo oni średnio wierzyli w to, że mi się uda, że zostanę aktorem, że dostanę się. Mówili, cały czas powtarzali, że to jest wywalanie pieniędzy w błoto i tak dalej, i tak dalej. No mówiłem, że to oddam i upierałem się przy tym, żeby zostać w tej szkole i wyciągałem od nich bezlitośnie pieniądze, chociaż oni też nie mieli.
Sprawdzić. Tak, ale to już przyleci.
Linka, kurwa.
Linka leży. Nie sądzę, żeby podwójne łoże miało jakiś sens, chyba dla naszych dziadków. Może dla naszych dziadków. Ale nie zapominaj, że ze względu na rodzaj mojej pracy ja muszę mieć u siebie w pracowni kozetkę. Chyba sobie nie wyobrażasz, chyba znasz moją pracę.
Lubię się męczyć. Lubię do czegoś dochodzić, że odbywać jakiś długi proces i wpadać na jakieś pomysły. To zawsze zwykle się dzieje przy jakichś psychologicznych postaciach, prawda? Jeśli trzeba się do nich dowiercać. Przychodząc do tej szkoły, na pewno coś musiałam mieć w sobie. I to mogę tylko warsztatowo poprawić. W sensie takim, że będę lepiej mówić, że będę wiedziała, na czym polega praca nad rolą, bo mi ktoś to wytłumaczy, ale tak naprawdę ja będę do tego dochodzić. To moje ciało, mój umysł wie, co ma zrobić, jak ma przekazać informacje, żeby widz zrozumiał. Tego mnie nikt nie nauczy, nikt mi tego nie wbije do głowy.
I teraz powinno być do Egi. Egi, chodź i zobacz.
Nie, bo Kasia ma... Bo co za idiotka.
Tak, właśnie, ale nie, powiedz do Egi.
Tak, bo ona... Nie, bo ja mam tu, ale że on cudnie tańczy, nie? I Kasia ma...
Nic nie przeszkadza. Wpadasz i naprawdę jest jedna, jedyna emocja. Zajebiście, że Jer przyjechał. Zajebiście.
Bo teraz ja nie gram przy zajebiście.
A co?
No właśnie powiedz mi, bo to ty
Ja widzę, że jest fantastycznie.
Papa, mama, nie pamiętacie?
Jestem na etapie, kiedy praca u mnie jest na pierwszym miejscu. Nie ma nic poza tym. Na razie nie mam aż takiego bogatego życia prywatnego, bo ani nie mam męża, ani dzieci, więc moje obowiązki to tylko przyjść do domu, posprzątać, wyprać i ugotować coś sobie. To jest gdzieś w człowieku, że jak ma tą swoją rolę, no to nie jest w stanie oderwać się do czegoś innego. Nie, siedząc w domu, to cały czas myśli krążą wobec tej postaci, a nie wobec tego, żeby iść na piwo czy coś takiego.
Tańczą! Co? Oni tańczą! Ej, chodź, zobacz!
Jestem zajęta, nie widzisz, że jestem zajęta! Kurwa, ale się pierdolnęłam.
Co za bydle. To przez niego, widzisz?
Wszystko tu wystaje na tej scenie, no!
Kurwa. Słuchajcie, panie scenografie, robimy wszystko z gąbki.
Czyli muszę po prostu kucać. To ja sobie, kurwa, za dużo monologów wewnętrznych powkładałam.
To i tak Agatka się nie przełoży tak.
Nie, bo ja sobie za szybko zrobiłam, za szybko sobie zrobiłam to, że wiem, że Agnes go kocha i jakby już przed wybuchem Agnes ja o tym wiedziałam, czyli to odpada.
Jaka narzuta?
No bo Feliz,
Ja się nie zgadzam na żadną narzutę, prawda?
Tak samo jak jest z tym, ja nie uważam, że to praktyczne, Feliz.
Tak, ja nie też.
Może do naszych dziadków, wiesz. Tak, ale nie, wiesz, ja nie wiem, ale nie wiem, czy wiesz, że ze względu na rodzaj mojej pracy ja muszę mieć w swoim pokoju kozetkę.
Tak. Przecież znasz moją pracę, wiesz, jakby, a ona w ogóle jakby nie widzi tego, że on się denerwuje. Stąd on nie ma innego wyjścia.
Jak wyjść?
Jak wyjść? I ja tak się
Moje związki z kobietami, porażki z kobietami i tak dalej, i tak dalej. Na pewno to było w jakimś sensie, mogłem porównać do tego, co przeżywał Kafka. I w ogóle przecież bardzo wiele w aktorstwie, jeżeli nie wszystko, czerpie się z życia. Z sytuacji, które się przeżywa na własnej skórze. Robi się to czasami świadomie, czasami nieświadomie, że prowokuje się jakieś sytuacje i automatycznie w tym momencie, kiedy taka sytuacja ma miejsce, człowiek zastanawia się, kurde, to przecież to jest rzeczywiście tak, jak na przykład u Franza Kafki. Czemu mi nic nie powiedziałaś o narzucie? Czemu mi nie pokazałaś?
Ja nie jestem pewien, czy to praktyczne. Nie wydaje mi się, żeby wspólne łoża miały jakieś zalety. Może dla naszych dziadków. Może dla naszych dziadków. Sam fakt tego, że jest się studentem na Akademii Teatralnej, już dużo zmienia, a poza tym na czwartym roku są spektakle dyplomowe, które są przede wszystkim po to, żeby wypromować nas. Czyli to są już całkowicie nie tak jak egzaminy w szkole aktorskiej, czyli na przykład jakieś poszczególne sceny robimy, jakieś wycinki sztuk, fragmenty. Tutaj gramy jakby całość, mamy możliwość zagrania całej roli. No i co najważniejsze chyba w promowaniu nas zapraszani są dyrektorzy teatrów. Wszyscy, jeżeli tylko mogą przyjść, to przychodzą.
On ma taką cechę, Franz Kafka miał, że nic nie mówił najczęściej, ale jak zaczynał mówić, to się zamieniał w wykładowcę. Rozumiesz? Nadawał swojemu wystąpieniu taki charakter, jakby był despotycznie przywiązany do swoich idei.
Czemu mi nic nie powiedziałaś o narzucie? Czemu mi nie pokazałaś? Ja nie jestem pewien, czy to praktyczne. Nie wydaje mi się, żeby wspólne łoża miały jakieś zalety. Może dla naszych dziadków. Może dla naszych dziadków miały. Próbowałem też zdawać na geografię na UJ. Zabrakło mi 2 punktów. I gdyby mi może nie zabrakło, to może bym studiował geografię, może bym ją skończył. Może bym był nauczycielem geografii, nie wiem.
Gdybym nie została aktorką, to pewnie zostałabym policjantką, żołnierzem, może bym pracowała w Straży Granicznej, ponieważ 9 lat trenowałam karate i bardzo to lubiłam. Jeździłam na zawody, myślę, że dalej bym to robiła.
Jakie dostałaś majtki wreszcie?
Ja dostałam getry, które musiałam obciąć, bo były za długie i mi się teraz podwijają.
O Jezus. I 3 razy zdawałam do szkoły, dostałam się za trzecim i dla moich rodziców to był niesamowity egzamin taki z życia. Oni tak do końca nie wierzyli, że ja mam jakiś talent, czy że się dostanę. Poza tym miałam ogromną wadę wymowy i nikt nie wróżył mi szczęścia w tym. Rodzice próbowali mi na różne sposoby wytłumaczyć, że może to nie to, że oni nie są w stanie mi pomóc, ja nie mam żadnych znajomości, nie mamy pieniędzy, że chyba ta szkoła to jest takie niespełnione marzenie. Dla nich to był ogromny szok. Chyba większy niż dla mnie, bo ja płakałam, piszczałam i tak dalej, a oni dalej nie mogli uwierzyć, że ja jestem. Pytali mnie cały czas, czy to są studia państwowe, czy to w ogóle są studia. Nie wiedzieli, o co chodzi z tą szkołą. Teraz mnie popierają we wszystkim, wierzą we mnie. Chyba już zapomnieli, jaka to była ciężka droga.
Odsuń się trochę. Jeszcze trochę. Gotowy!
I co to było, ciociu Megi?
Piękne, prawda?
Czy to był ptak?
A jakie przecudne kolory. Najgorsze, że mignie i koniec. I już po wszystkim. Nie wolno tego momentu przegapić, bo inaczej...
Ale co to było, ciociu Megi?
Nie wiesz! No. Widziałeś to, co chciałeś widzieć!
No i bardzo się cieszyli, jak się dostałem. Bardzo, bardzo się cieszyli. Moi rodzice nie są bywalcami teatru, nie są jakoś związani bliżej z kulturą. Ja nie pochodzę z rodziny aktorskiej. Także jak byli ostatnio na dyplomie na Pułapce, to bardzo byli ze mnie dumni, widząc mnie na scenie i to w takiej roli i tak dalej, że zupełnie inny jestem na scenie niż w życiu.
Ja chciałem cię prosić.
Nie, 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 nie.
Ale to jest sprawa życia i śmierci.
Odmawiam.
Ale to jest jedyna szansa mojego powrotu do życia.
Nie!
Ale ja nie mogę tam jutro wejść do sutereny i kiedy ty będziesz odbierał podzelowane buciki, ja oświadczę się o rękę najstarszej córki. No i jak ty sobie to wyobrażasz?
To nie moje zaręczyny, więc nic sobie nie wyobrażam.
Ja nie oświadczę się wśród tej kupy dzieciaków.
A czemu nie?
No bo matka może akurat stać przy bani. A ojciec może być pijany.
Taki fajny film, taka animowana bajka.
No i słyszałam, że tam dubbing robiłeś.
Nie, nie robiłem tam, ale wiesz, miałem, ale nie robiłem.
Nie wyszło, co?
Nie. Znowu z fajką. Ja nie chcę być na tym filmie.
Ale przecież to i tak nie wejdzie, bo to wiesz jak to.
Nie?